Podczas gdy niektórzy naukowcy twierdzą, że już dawno położyli kres mistycznym teoriom, to w rzeczywistości nadal na jaw wychodzą artefakty, przez które zaczynamy wątpić we wszystko, w co dotychczas wierzyliśmy. Już za chwilę zobaczysz znaleziska, które nigdy nie powinny zostać znalezione. Gigantyczne sfery z Kostaryki. Robotnicy kopiący kanał irygacyjny w kantonie Osa w Kostaryce odkryli serię kamiennych kul, które dają archeologom więcej pytań niż odpowiedzi. Lokalnie znane są jako Las Bolas. Na przestrzeni lat odkryto ich nieco ponad 300. Kamienne kule mają średnicę od zaledwie kilku centymetrów do ponad 2 metrów, a niektóre z nich ważą nawet 15 ton. Wokół sfer narosło wiele mitów i spekulacji. Mówi się, że są idealnie okrągłe, co wydaje się niemożliwe dla ręcznie rzeźbionego kamienia. Mit ten utrzymuje się pomimo obliczeń naukowych, które dowodzą, że pomiary są zaokrąglone nawet o kilka centymetrów, a lata zniszczeń i erozji znacznie zmieniły ich rozmiary i kształt. W latach 70. książka Ericha von Dänikena Rydwany Bogów spekulowała, że kamienie miały obce pochodzenie, podczas gdy inni przez lata łączyli je z zaginionym miastem Atlantyda. Lokalna mitologia o kulach mówi, że starożytni ludzie, którzy je stworzyli, posiadali eliksir, który zmiękczał kamień i sprawiał, że można go było formować w okrągły kształt. A więc kto i w jakim celu stworzył te mistyczne sfery? Kryształowe czaszki. Kryształowe czaszki były przedmiotem wielu kontrowersji i spekulacji, uważane za dzieło prekolumbijskich kultur mezoamerykańskich, takich jak Aztekowie i Majowie. W prywatnych i publicznych zbiorach muzealnych znajduje się kilkanaście czaszek wykonanych w większości z czystego lub mleczno-białego kwarcu, twardego, krystalicznego minerału składającego się z krzemionki. Pseudoteorie na temat czaszek twierdzą, że mają one paranormalne moce umożliwiające przeczucie i leczenie chorób oraz zapobieganie katastrofom. Nie ma o nich żadnych pisemnych wzmianek w żadnym starożytnym kodeksie, mitologii i folklorze związanym z opowieściami mezoamerykańskimi lub innymi rdzennymi Amerykanami. Jak Majowie mogli stworzyć czaszkę o takiej precyzji, używając tylko prymitywnych narzędzi? To pytanie pozostaje otwarte do dziś. Kryształowe czaszki nadal pozostają tajemnicą, którą jeszcze musimy rozwikłać, podobnie jak prawdziwy powód ich stworzenia.
Dysk z Fajstos. Heraklion to największe miasto na Krecie. Liczy obecnie ponad 140 tysięcy mieszkańców. Miłośnicy starożytności znajdą w nim wiele śladów wspaniałej cywilizacji minojskiej, która rozwijała się na Krecie w okresie od 3000 do 1200 roku przed naszą erą. Cywilizacji potężnej z racji budowanych tam ogromnych pałaców, która stworzyła też wiele dzieł sztuki, takich jak freski, ceramika, rzeźby czy sarkofagi. Można je oglądać w Muzeum Archeologicznym w Heraklionie, gromadzącym starożytne skarby. Jednak większość turystów odwiedzających muzea skupia się głównie na jednym eksponacie – dysku z Fajstos. Jest to niewielki, okrągły przedmiot z gliny, pokryty po obu stronach zagadkowymi znakami. Na temat tajemniczego dysku z Fajstos powstało mnóstwo teorii. Zwolennicy istnienia cywilizacji pozaziemskich uważają, że jest on dowodem na UFO. Wielu naukowców opowiada się za hipotezą, że jest to hymn na cześć jakiegoś bóstwa. Nikomu jednak nie udało się do tej pory podać wiarygodnej interpretacji znaków widniejących na dysku. Coraz częściej pojawiają się opinie, że jest on doskonałym fałszerstwem. Od momentu znalezienia dysku stał się on wielką zagadką nauki i kultury. Fantastyczne próby tłumaczenia znaków koncentrują się na związkach z istotami pozaziemskimi. Znaki mają być dziennikiem pokładowym UFO albo tajnym kodem dotyczącym końca świata. Nie brak też głosów, że dysk to po prostu najstarsza gra planszowa. Zatem wszelkie próby doszukiwania się w nim głębszego teologicznego znaczenia są bezzasadne. A co na to Muzeum Archeologiczne w Heraklionie? Od lat konsekwentnie odmawia naukowcom wydania dysku celem przeprowadzenia szczegółowych badań. Władze muzeum obawiają się zniszczenia cennego zabytku albo, co podkreślają zwolennicy teorii o fałszerstwie, rozczarowania turystów licznie przybywających na Kretę i do samego muzeum. Cogstones. Znane jako Cogstones, czyli kamienie zębate, to artefakty znalezione na obszarze południowej Kalifornii. Są tak nazwane ze względu na ich wgłębienia, które nadają im wyglądu podobnego do współczesnych przekładni zębatych. Niektóre kamienie mają w środku otwory, a inne są zupełnie płaskie. Są niezwykłe, ponieważ nie występują nigdzie indziej na świecie.
Od czasu pierwszego odkrycia kamieni w latach 50. XX wieku archeolodzy zasugerowali ponad 40 możliwych zastosowań tych artefaktów. Jednak funkcja Cog Stones znalezionych na stanowiskach liczących od 8 do 3,5 tysiąca lat nadal pozostaje przedmiotem debaty archeologów. Artefakt nieznanej cywilizacji. Tak zwany artefakt z Coso to przedmiot, wokół którego przez lata narosło wiele spekulacji. Kto go pozostawił na Ziemi? Starożytne czy pozaziemska cywilizacja? A może jest dowodem na podróże w czasie? Artefakt ten został odnaleziony zimą 1961 roku na górskich terenach w Olancha w Kalifornii. Odkrywcy myśleli, że jest to geoda, czyli pusty materiał skalny, który ma skrystalizowane ścianki wewnętrzne. Jednak po jego rozcięciu nie pojawiły się kryształy, ale metalowy trzonek. Początkowo określono go jako świecę zapłonową umieszczoną w twardej glinie, która ma 500 tysięcy lat. Ale w tamtych czasach nie była jeszcze znana żadna skuteczna metoda, która mogłaby potwierdzić ten fakt. W związku z pochodzeniem tego artefaktu powstało wiele teorii, które dotyczyły między innymi starożytnych, zaawansowanych, a także pozaziemskich cywilizacji oraz ludzi, którzy podróżowali w czasie i podczas wizyty na Ziemi zgubili ten właśnie artefakt. W późniejszych latach zostały przeprowadzone dokładne badania, które rzekomo dowiodły, że ten artefakt jest świecą zapłonową typu Champion, która pochodzi z 1920 roku. Jednak od 2008 roku nie jest znane miejsce przechowywania artefaktu z Coso, co uniemożliwia jego ponowne przebadanie nowoczesnymi metodami. Rasa gigantów. Archeolodzy w Chinach dokonali oszałamiającego odkrycia, znajdując groby ze starożytnymi szczątkami olbrzymów pochowanych około 5000 lat temu. Kości odkryte podczas wykopalisk w prowincji Shandong w południowo-wschodnich Chinach ujawniają co najmniej jednego osobnika płci męskiej, który osiągnąłby 1,90 m wzrostu. Chociaż nie wiemy na pewno, jak wysoki byłby średni wzrost w Shandong 5000 lat temu, uważa się, że europejscy mężczyźni w tym okresie mieli tylko 165 cm, więc jest jasne, że ci giganci byli niezwykle wysocy jak na swoje czasy. Jeśli chodzi o to, co zapewniło im tak imponującą posturę, naukowcy sądzą, że ludzie z tak zwanej kultury Longshan mieli dobre jedzenie, które wpłynęło na ich zdrowe sylwetki.
W tamtym czasie ludzie byli już rolnikami, mieli różnorodne i bogate zasoby żywności, a tym samym zmieniła się ich budowa ciała. Jest duża szansa, że dzięki pracy archeologów wkrótce dowiemy się więcej, aby wyjaśnić, w jaki sposób ci starożytni giganci urośli tak imponująco. Czy masz jakieś teorie wyjaśniające te tajemnicze artefakty? Daj nam znać w komentarzach poniżej, a jeśli podobał Ci się film, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych odkryć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!